Życia codziennie nowe twarze, sukcesy, porażki w sercu, różne marzenia, widzę blask, ale też cień. Wirtualny świat, nie ma w nim len. Ekran życia, migawki dni, szukam prawdy wśród fałszywych sygnałów. Każdy klik, każdy post to mój świat, niech trwa do wieczności. Ktoś mówi, że życie to gra, ale ja czuję, że to więcej niż ja. Zamykam oczy, wchodzę w ten film, emocje krążą jak w sercu w rytm. Ekran życia, migawki dni, szukam prawdy wśród fałszywych sygnałów. Każdy klik, każdy post to mój świat, niech trwa do wieczności. Kiedy gasną światła, zostaję tylko ja. Niech ten ekran trwa, niech trwa na zawsze. Patrzę w lustro, widzę swoje ja. Wszystkie marzenia, co w sercu mam. Ekran życia, migawki dni, szuka prawdy wśród fałszywych sygnałów. Każdy klik, każdy post to mój świat, niech trwa do wieczności. Na ekranie życia wciąż idę naprzód, niech ta piosenka będzie moim przesłaniem. Z każdym dniem nowe szanse na ekranie życie wciąż tańczę. Na ekranie życia codziennie nowe twarze, sukcesy, porażki w sercu, różne marzenia. Widzę blask, ale też cień, wirtualny świat, nie ma w nim len. Ekran życia, migawki dni, szukam prawdy wśród fałszywych sygnali. Każdy klik, każdy post to mój świat, niech trwa do wieczności. Ktoś mówi, że życie to gra, ale ja czuję, że to więcej niż ja. Zapytam oczy, wchodzę, co ten film, emocje krążą jak w sercu rytm. Ekran życia, migawki dni, szukałem prawdy wśród fałszywych sygnali. Każdy klik, każdy post to mój kwiat i świat, niech trwa do wieczności. Kiedy gasną światła, zostaję tylko ja.